Cześć siemanko, witajcie na kanale KrystekTeam.
Brakuje tylko jeszcze te...
Ja jestem Filip, a dzisiaj jedziemy sobie właśnie w samochodzie o nazwie Tico. DeWANO Tico. Powiem tak, samochód wypada bardzo dobrze, jest y, cichy w środku.
Bardzo.
Patrzcie, jaka kałuża.
Patrz jaka kałuża, no.
O. Nie, nie, prosto, prosto, prosto.
Eee, nie no, a czemu?
No jak, tutaj to gdzie?
Czemu? Dobrze.
Nie, nie, nie.
Nie pierdol.
Patrz, ale zapierdala. Ej, wyjebałby w ciebie.
No, byłaby jego wina i może bym miał nowe auto.
O kurwa. Jakie, jakie są wady?
Wady, no jak się coś psuje, to się psuje. Na przykład, no widzisz, muszę wymienić piastę z lewej strony, bo mi hałasuje. Od hamulcy, w sensie, yy, bo wymieniałem hamulce, wiesz, klocki hamulcowe i yy, blokuje mi się, blokuje mi się, szczęki mi się blokują.
Tak. Tak. Aha. Przyjemnie się jedzie.
A tak, no to tak, no ale hamulcy w ogóle nie mam teraz, wiesz, przez tą, przez tą sytuację.
Aha.
Widzisz, patrz.
Na mak...
Słabo, słabo.
<laughs> Test hamulcy zaliczony. No koła się zablokowały, natomiast tylko przednie.
Ale jedno koło, dwa koła się zablokowały, kurwa. Wszystkie miały się zablokować.
Tak więc...
A tu się jedno koło zablokowało.
Ale chodzi. Odpala, nie ma problemu.
Chodzi, nie, nie ma problemów, tak to...
Tak więc tak. Samochód ogólnie jest sprawny. Pokażę jeszcze tylko, jak odpala. Wszystkim. Poczekaj, przyciszę. O.
O! Chciałem, wiesz, na krótko, ale nie wyszło.
Cyka. Silnik jaki?
<laughs> osiemset.
Nie.
<laughs> Tak.
Nie, przecież to jest dziewięć. Przecież to jest tysiąc.
Nie.
Gdzie masz dowód?
Jaki tysiąc? osiemset jest. Tak, tam są dokumenty, ale nie będę ich teraz sprawdzał.
Pokaż. Poczekaj. O, dokument.
<laughs> To jest na mój stres.
<laughs> Nie ma tak pojechać. No ile? Nie pokazujemy danych, czekaj.
Yy... zero osiem.
No, zero osiem.
osiemset, zero osiem, dziewięćdziesiąt sześć.
Yy, no i co? Ogólnie po polecany samochód.
Tak.
Co jeszcze chciałem pokazać? Pokazałeś? Nie. No co, no czterodrzwiówka, yy, szyby nieprzyciemniane. O, tak.
E, a pokaż swój lepiej, <laughs> jak to wygląda u ciebie.
Proszę, o. Korbotronik, ale działa. Jeszcze go pokażę z zewnątrz, jak będę wychodził. To żegnamy się już z Michałem, trzymaj się.
Na razie.
Pokażę jeszcze samochód z zewnątrz. Samochód. Światła zapal, światła! O. Dej mu! I tym oto pięknym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Siemanko. Do zobaczenia wkrótce.